Sponsorem filmu jest firma Optimal, dostawca urządzeń fiskalnych.
Cztery silne i szybkie grejstery, a na ich czele szczupły, niepozorny człowiek. Igor Tracz reprezentował już Polskę na Mistrzostwach Świata w Kanadzie. W lutym o najwyższe laury powalczy razem ze swoimi psami na Kubalonce.
Ja jestem trochę trenerem i zawodnikiem, dlatego że jakiś tam wkład fizyczny z mojej strony również jest podczas wyścigu, dlatego że każdy podbieg, każda prosta, kiedy mogę tylko psom pomóc, podbiegając, pchając sanie, czy to sprzęt kołowy, jak w warunkach bezśnieżnych, czy odpychając się na prostej, to jest mój potworny wysiłek, ja wpadam czasami nieprzytomny praktycznie na metę.
Psy Tracza biegną średnio 40 km na godzinę. Trenują przez cały rok. Obowiązuje ich też specjalna dieta.
Jedzą pokarmy z bardzo dużą ilością białka i tłuszczu w okresie treningowym, ale jeśli jest okres roztrenowania, to ilość tłuszczu i białka w karmie jest mniejsza. Do tego suplementy witaminowe, specjalne odżywki, tak jak u sportowców, suplementy diety, czy podam parę magicznych nazw jak HMB, L-karnityna, aminokwasy, to wszystko znajduje się w ich diecie w okresie treningu.
Takich jak oni będzie tu więcej. W pierwszy weekend lutego na Kubalonce będzie się ścigać ze sobą nawet 200 ekip z kilkunastu krajów Europy w ramach Mistrzostw Europy w wyścigach psich zaprzęgów.
Sprzętowo jesteśmy przygotowani, no przede wszystkim ludzko jesteśmy przygotowani, żeby to wszystko się odbywało prawidłowo, tak jak powinno się odbywać.
Śnieżnej i mroźnej zimy na pewno nie zabraknie. Kubalonka zamieni się w Alaskę na 3 dni. Już w czwartek, 4 lutego w centrum Wisły uroczysta ceremonia otwarcia i przemarsz ekip narodowych. Potem zawody przenoszą się na Kubalonkę.
Zobaczymy psy przede wszystkim ras mieszanych, aczkolwiek również w zawodach organizowanych przez europejską organizację, tak zwaną otwartą, dopuszczone są starty również psów ras północnych, takie również będą obecne na trasach Kubalonki.
Przed imprezą zacierają już ręce włodarze Wisły i Istebnej.
Dla naszej miejscowości no jest to bardzo ważny aspekt promocyjny.
Wydarzenie tej rangi to bardzo poważna promocja Beskidów.
Myślę, że mieszkańcy też będą zainteresowani, będą chcieli zobaczyć te piękne psy. Bardzo się cieszę, że również w tym bierzemy udział, jesteśmy w komitecie organizacyjnym i myślę, że z tych zadań, które żeśmy sobie ustalili, że się wywiążemy.
Zawody psich zaprzęgów wywodzą się z Ameryki Północnej, gdzie organizowano je już na początku XX wieku. Do Polski sport trafił dopiero w latach 90.
Amerykanie ścigali się na dystansie troszeczkę tylko dłuższym od naszego, ponieważ oni od razu ruszyli na trasę, która miała 408 mil, a więc 650 kilometrów.
Hanna Blokesz-Bacza, portal ox.pl.